Witajcie w kolejnym małym miksie wind. Dzisiaj sprawdzimy, czy w blokach przy ulicy Cegielnianej 20 i 24 jeżdżą jeszcze licencje, które nagrał użytkownik GkkmHml. Więc zapraszam Was do oglądania. Ulica Cegielniana 20. Jeszcze się uchowały. Jeszcze nie wymienił ich ZEM. Zmodernizowane przez ZEM osiedlówki w 2005 roku. Z tego miejsca też pozdrawiam użytkownika GkkmHml, który te dźwigi znalazł. Ale to jeszcze dobra wiadomość, że właśnie no, te dźwigi się jeszcze uchowały. Cegielniana 20. Mamy tu dwie osiedlówki po lekkiej modernizacji. O, tu możemy jeszcze tabliczkę zobaczyć. Zjedziemy sobie na parter tą. Piękne sztuki, no ale przypuszczalnie za niedługo będą już wymienione.
To przejedziemy się jeszcze drugą. O, tutaj zobaczcie, tu przedział pasażerski został odremontowany. A proszę Was, zobaczcie, no przedział tutaj ten meblowy jeszcze jest. Jeszcze jest w tej ciemnej sklejce, w takiej ładnej. No to jedziemy. Piękne dźwigi. Ale przypuszczalnie jest już za jakiś czas, to jest kwestia tylko miesięcy, jak zostaną też wymienione na ZEM, tak jak podobnie jak dźwigi z bloków obok. Ale rygle. Patrzcie, jakie piękne. Sobie zjedziemy. To też zmodernizowana w 2005. No jak tu wejdziemy do tego przedziału meblowego, to nawet ładnie tutaj dużo miejsca.
O panie, jakie tu ciemna kabina. Cegielniana 24. Jedziemy na dziesiąte meblóweczką. I to też jest dobra wiadomość, bo drugi blok, w którym jeszcze się osiedlówki tutaj zachowały i są. Po modernizacji przez ZEM oczywiście w 2006 roku, ale z tego co widzę, to kabiny są tak ciemne, że w ogóle oświetlenia prawie nie ma. To dobrze, że mam diodę doświetlającą w aparacie. Z tego co widziałem, to ta druga też stała na parterze. No, ciężko by było bez. Dzień dobry. Dobry. No to teraz mamy drugą. A tu mamy jeszcze, zobaczcie, oryginalną tabliczkę. 84 rok produkcji. Nie, ta kartka, żeby nie było, to jeszcze to nie wymiana, całe szczęście. Mamy teraz osobową. Też bardzo słabe światło. Ta również zmodernizowana przez ZEM. No ale całkiem dobry stan jeszcze, no. Oj, tutaj luzownik coś później odpuścił.
Także osiedlówki przy Cegielnianej 20 i 24 jeszcze się ostały. No jak wiemy z filmów kolegi GkkmHml, w pozostałych blokach jeżdżą już nowe dźwigi ZEM. Ale dobrze, że te jeszcze się uchowały.